Zobaczcie, w jakim pięknym miejscu pijemy rano kawkę z księdzem. A tu jest taki piękny, stary klasztor dla tych, którzy tu nie byli. Bardzo wam polecam. Czy klasztor, to w sumie tu jest kościół. Patrzcie, jaki wielki. Mam małą kamerę. I tu jest piękny dziedziniec. W tej części za nami mieszkają księża, a w tej części po prawej jest właśnie ten wspaniały dom rekolekcyjny, w którym mamy teraz te rekolekcje. Jest tu pięknie, a tam jest brama, gdy jak robiliśmy kurs Jan, to ci, co byli na Janie, to pamiętają, jakie się piękne rzeczy działy. Pozdrawiamy Was z dobrego miasta. Witajcie, witajcie, bracia i siostry. Jestem w takim urokliwym miejscu tutaj właśnie w domu rekolekcyjnym, w Dobrym Mieście. Ci, którzy odgadli na Facebooku, gratulacje. To jest właśnie dom rekolekcyjny w Dobrym Mieście, w którym jestem, jak się nie mylę, czwarty raz. Więc pozdrawiam wszystkich, z którymi tu już mogłem głosić rekolekcje i którzy mogli ich słuchać. I wierzę, że Bóg też mógł coś zadziałać w ich życiu. Między innymi tutaj mieliśmy w tym roku na początku kurs Jan dla wspólnoty z Nidzicy, więc serdecznie pozdrawiamy całą wspaniałą wspólnotę z Nidzicy. I kochani, dzisiaj, co my dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy yy, antidotum, odcinek pięćset pięćdziesiąt dwa, jak się nie mylę. I mamy święto świętej Brygidy, zakonnicy, patronki Europy. Na początek mamy list do Galatów, yy, drugi rozdział, dziewiętnaście do dwudziestu, czyli tylko dwa wersety. Święty Paweł mówi: bracia, ja dla prawa umarłem przez prawo, aby żyć dla Boga razem z Chrystusem. Zostałem przybity do krzyża. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Amen. No, pokazuje nam święty Paweł taką tutaj podstawową zasadę, że od teraz jego życie całe, całkowicie jest poświęcone Bogu. Już, już bez reszty. Nie? Zobaczcie, mówi, obecnie życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego. Czyli pokazuje, że wiara w Syna Bożego, czy dalej można by też powiedzieć wiara Synu Bożemu, czyli temu, co on powiedział, jest Wszystkim w jego życiu. Staje się absolutnie wszystkim w jego życiu. I wiecie, tak sobie siedzę, bo też z młodymi rozmawiam teraz na rekolekcjach, tutaj właśnie w budynku po mojej prawej stronie. Tam y, są młodzi teraz, oglądają film i robią zadanie do tego filmu. I rozmawiamy o pasjach, o marzeniach, o pragnieniach. I fajnie, bo wiele młodych ludzi już ma takie pasje. Ja chcę, by moje życie służyło Bogu. Tu taka młodzież ze wspólnot jest fajna, lektorzy, ministranci, ludzie z jakichś ruchów przykościelnych. I mówią, chcę, żeby moje życie służyło Bogu, żeby pomagać ludziom, że mają naprawdę dobre pragnienia. Tylko też wiem, że jak ludzie potem stają się dojrzalsi, stają się starsi, zaczynają się studia, zaczynają się małżeństwa, rodziny, problemy, problemy, problemy są ważne, to nagle ten Pan Bóg właśnie jako, powinien być jako ten centrum, ten, który daje te rozwiązania, a, a nagle u ludzi on się staje czymś zupełnie pobocznym. No i dzisiaj święty Paweł pokazuje nam w tej mądrości, zresztą pięknie, bo też i święta Brygida to jest ta, która całe swoje życie poświęciła Bogu. Paweł święty, który od nawrócenia całe życie poświęcił Panu Bogu, tak? Więc yy, on mówi, ja, ja dla prawa umarłem przez prawo, aby żyć dla Boga. Czyli teraz on się nie skupia na tym, czy ja grzeszę, ja nie grzeszę. Wiadomo, że on już nie chce grzeszyć, bo ma nowe serce. Bóg mu stwarza nowe serce. To jest nowy człowiek, to jest nowa jakość życia. On się stał nowym stworzeniem, jak, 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 jak mówi słowo. Dostał nowe życie od Pana Boga, nie? Ale y, tu pokazuje, y, ja nie żyję dla, dla przepisów prawa, ja, ja nie żyję w lęku i w strachu, tak? Ja co? Ja pędzę. Zresztą znamy jego życie, no nie w tym miejscu, ale on pokazuje, że on pędzi ku wyznaczonej mecie, nie? Y, no i teraz mówi, razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża, czyli mówi, ja już umarłem dla, dla swoich pragnień, marzeń, tych, tych ludzkich, tych nieoczyszczonych Bogiem. Przecież on żył bardzo, bardzo wytrwale, pędził, tylko że w niewłaściwą stronę, bo niszczył <laughs> chrześcijan, nie? No mówi, ja już to przybiłem razem z Chrystusem do krzyża, to już umarło. Dawny Paweł umarł, dawnego Pawła nie ma. Teraz jest nowy Paweł. Teraz jest nowy Paweł w, w Jezusie Chrystusie. Nie? I teraz dalej do mnie mówi, lecz żyje we mnie Chrystus, tak? Już teraz nie ja żyję, ja umarłem, żyje we mnie Chrystus. Czyli inaczej, skoro żyje we mnie Chrystus, to ja już jestem Chrystusem. To się często powtarza ostatnio w Antidotum, ale tak, no jestem Chrystusem dla świata, nie? Całe moje siły wytężam ku temu, by, by zbawienie coraz większe kręgi zataczało. Ja nawet tak mówiłem tu młodym ludziom wczoraj, bo patrzcie, jesteśmy po, po strefie mocy, bezpośrednio po strefie, już nie wracaliśmy do domu, tylko na górę Świętej Anny, znowuż tygodniowe rekolekcje. I już z Anny no wróciłem do domu, tam przeprała mi Sywunia rzeczy, przespałem się dwie noce w naszym łóżku, ale nie powiem, że się wyspałem, bo kupę spraw było do załatwienia, które trzeba było, jak nas nie było ponad czterdzieści dni w domu, czterdzieści pięć albo sześć dni nas nie było w domu.
I teraz dalej z tego miejsca yy, od razu przyjechałem tutaj, tak? Czyli ja dalej nie mam czegoś takiego jak urlop, nie? O, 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 od świąt Bożego Narodzenia nie miałem weekendu wolnego, bo cały czas rekolekcje, rekolekcje, kursy, kursy, rekolekcje. Yy, ale mogę powiedzieć ze świętym Pawłem, że ja, ja, ja się już przybiłem z Chrystusem do krzyża, że, że już to, to życie dla mnie nie ma takiej wartości, nie? Wszystko, co oczywiście Jezus dołoży mi w trakcie, jako rzecz piękną, to będę mu bardzo wdzięczny, jako czas odpoczynku i wierzę, że Bóg już ma dla mnie zaplanowany odpoczynek. Ja jeszcze tych planów nie uwzględniłem, dopiero jak wrócimy, będziemy z żoną rozmawiać i z dziećmi, jakby to zrobić, tam wstępnie jakieś plany mamy, bo czuję, jak jestem przemęczony, ale powiem wam, jak staję przed młodymi, dostaję ten mikrofon, znaczy nie tylko przed młodymi, w ogóle przed ludźmi, to widzę, jak, jak Bóg dodaje sił, dodaje sił, bo Ewangelia jest pasjonująca i Słowo Boże jest pasjonujące i ja chcę cały czas je głosić. I on mówi, choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Amen. I, i ludzie, którzy mają to doświadczenie, też chcą swoje życie dać już na ofiarę innym ludziom, nie? Chcę być darem dla innych. Oczywiście jedni to przyjmą, a jedni to odrzucą i tutaj nie mamy na to wpływu. Tu trzeba jakby się z tym pogodzić, ale nie zmienia to faktu, że trzeba iść i głosić, bo do tego jesteśmy wezwani, do tego jesteśmy zaproszeni w Jezusie Chrystusie, żeby cały czas iść i cały czas głosić. Do tego nas Bóg zaprasza, do tego mnie zaprasza, do tego ciebie zaprasza i też cię zapraszam, bracie, siostro, by to odkrywać w swoim życiu. I mamy dzisiaj no też piękny psalm, trzydziesty czwarty. Po wieczne czasy będę chwalił Pana, czyli zawsze. Po wieczne czasy będę chwalił Pana, czyli ja już zawsze będę. To nie jest okazjonalność, to nie jest wyjątkowość. Człowiek o przemienionym umyśle, przemienionym sercu, człowiek, który sobie nowe życie od Pana, już całe swoje życie podporządkowuje pod, pod wypełnianie woli Pana. Woli Pana. Więc no po wieczne czasy będę chwalił Pana. Amen. Czyli tam też będziemy chwalić. To też jest to, że już nie tylko tu na ziemi, jak będziemy w niebie, też będziemy Pana chwalić. I dalej. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy, Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokornie, niech się weselą. Amen. Też przy okazji to pokazuje, że człowiek pyszny nie przyjmie Ewangelii. Człowiek pyszny nie przyjmie Boga. Trzeba się upokorzyć przed Bogiem. Dlatego też pewnie niektórzy ludzie dopiero, nie wiem, w chorobie, w niedoli, w trudzie, w bankructwie, no dopiero się upokarzają i dopiero w tym momencie mogą Boga przyjąć. Dlatego nie jest, nie każdy musi zubożeć i nie każdy musi być chory, ale każdy potrzebuje pokory. To jest bardzo ważne, nie? Że pokorni niech się weselą. Niech słyszą, to pokorni niech się weselą. Więc bracie, siostro, możesz być bogaty, bardzo bogaty, upokorzyć się przed Bogiem I, i wejdziesz z Nim w relację, będziesz odkrywał piękne rzeczy w przyjaźni z Panem Bogiem, możesz pełnić Jego wolę. I znam takich ludzi, którzy będąc bogatymi, nie stali się ubogimi tak finansowo, tylko właśnie służą tym, co posiadają, tym, co, tym, co przez lata zgromadzili, yy, krocząc w swoim życiu. I Bóg teraz ich w różny sposób używa. A znam też takich, którzy musieli totalnie zubożeć, dotknąć twarzą ziemi i dopiero wtedy się jakby obudzili, nie? No i tu jest, no dusza moja chlubi się Panem, chwała Jego zawsze na moich ustach. No zawsze, ja zawsze chcę podać wielkie dzieło Boże. Mnie to, tak to głupio powiem, mnie to kręci, no mnie to kręci, kochani, mnie to kręci. Dalej, wysławiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Tak jest. W moim życiu tą osobą, która mnie zawsze z wszelkiej trwogi wyciąga, jest właśnie Bóg. I mam to doświadczenie. Dlatego Go wysławiam. Nie? I tu zaprasza też nas psalmista, wysławiajcie razem ze mną Pana. Tak? Czyli róbmy to też wspólnie w naszych kościołach, w naszych rodzinach, w naszych gromadach przyjaciół, możemy w naszych firmach, jak już wszyscy się nawrócili, tak? Wspólnie wywyższajmy Jego imię, tak? Razem wspólnie to róbmy. No i też szukajmy pomocy. Jest problem, masz problem, nie wiesz, jak coś rozwiązać. Ktoś cię oszukał, ktoś skłamał, ktoś nie dotrzymał słowa, ktoś źle wykonał pracę. Pytaj Pana, bo to nie ma, że jest jedna sztampa do, do wklejenia wszędzie. Pytaj Pana, co w tej konkretnej sytuacji On od ciebie oczekuje. Hmm? I teraz dalej. Spójrzcie na Niego, a rozpromieńcie się radością, oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Yy, oto biedak zawołał, Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Słuchajcie, tu wczoraj przyjechałem, ja już byłem bardzo zmęczony. Naprawdę bardzo, choć piękna droga była i było mi bardzo przyjemnie jechać, bo piękne widoki, te jeziora mijałem, to wszystko, ale, ale byłem już fizycznie. To zmęczenie tylko się dokłada i dokłada. I no i co, poszedłem wieczorem, tak już mówię, po mszy tutaj, mówię, pójdę sobie jeszcze chwilę na adorację, pójdę sobie, pobędę przed Panem. Ja już nic nie czytałem, nie miałem siły czytać, nie miałem siły mówić, nie miałem siły, to głupio zabrzmi, myśleć, ale nie miałem. Po prostu byłem sobie przed Panem. I Pan mnie napełnił takim swoim pokojem, jak to często robi. I potem poszedłem do pokoju, jeszcze wrzucałem antidotum i potem poszedłem spać, nie? I, yy, i rano trochę później wstałem i znowuż poszedłem na adorację. I znowuż Pan mnie napełnił swoją obecnością. Yy, I jestem mu za to wdzięczny, bo ja się czuję jak taki ten biedak, którego Pan usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Dzisiaj moim uciskiem jest zmęczenie, jest przemęczenie. Ja już tak z wytchnieniem czekam, marzę, pragnę tych wakacji, ale, ale, ale one jeszcze chwilę, jeszcze chwilę muszę, no trzeba dokończyć, trzeba wypełnić słowo, które się gdzieś złożyło, że, że, że to zrobię, nie? Dalej, anioł pański otacza szańcem bogobojnych. Sylwia bardzo lubi o tym szańcu mówić, tak, aby ich ocalić, czyli wokół mnie Bóg stawia mur. Ja to może jeszcze raz przypomnę, ale My często po ludzku próbujemy się pozabezpieczać, ale jeżeli jesteś bogobojny, prawdziwie Bóg jest wszystkim w twoim życiu, to Bóg buduje tą fortyfikację wokół ciebie. I tą fosę z wodą, żeby wróg do ciebie nie miał dostępu. A jak Bóg zbuduje fosę, to ona będzie nie do przejścia. Jak zbuduje mur, będzie nie do zniszczenia, nie do, nie do pokonania. Pozwól Bogu być twoim całym ziemskim zabezpieczeniem. Wiecznym też, ale, ale teraz ziemskim. Niech Bóg ci zabezpieczy wszystko. No, yy, to jest piękne. To, to też często, często powtarzam, to nie jest łatwe, bo, bo to właśnie wymaga takiego upokorzenia często, gęsto, ale, ale pięknym jest to, że ty potem mówisz, to nie ja sobie zabezpieczyłem, to nie mi się udało, to wszystko w moim życiu zrobił Bóg. To On mój los zabezpiecza. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Ucieczka to znaczy coś mnie goniło, ale ja się schroniłem u Pana. Nie w bunkrze, nie w, w centrum, w Pentagonie, w Centrum Obrony Ameryki Stanów Zjednoczonych, tylko w, u Pana się schroniłem. U Pana. Hmm? Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. A żeby znaleźć w nim ucieczkę, trzeba wiedzieć, gdzie On. Gdzie On. I mniej ten kompas taki nastawiony cały czas na Niego, bracie, siostro, i, i ze wszystkim uciekaj się do Niego. To na początku może nie jest łatwe, ale potem zobaczysz, że to jest najpiękniejszy sposób ucieczki. <laughs> Bójcie się Pana wszyscy Jego święci, gdyż bogobojni nie zaznają biedy. Zobaczcie, tu przy okazji jest błogosławieństwo pokazane. Jeśli będziesz prawdziwie bogobojny, nie zaznasz biedy. Czyli Bóg chce twój los zabezpieczać nie tylko duchowy, nie tylko życiowy, ale także materialny. No ja czytam słowo. Gdyż bogobojni nie zaznają biedy. Amen. Ale tu jest wszyscy Jego święci, czyli to są ci, którzy dążą do świętości. Zapytaj się dzisiaj siebie, czy chcesz być święty, czy chcesz, by, by twoje życie było święte. Czy co to znaczy święte? No nic innego jak by twoje życie wypełniło Boży zamysł. Amen. I dalej, bogacze zubożeli, zaznali głodu, szukającym Pana niczego nie zabraknie. Amen. I tu mówi fajnie szukającym, bo tego szukać Boga to nie ma, że ja raz znalazłem, Panie, pamiętasz, że cię znalazłem w dwa tysiące pierwszym roku, nie? Pamiętasz, ale pamiętasz, Boże, ja cię wtedy znalazłem, nie? A Bóg mówi, a czy ty mnie dzisiaj znalazłeś? Tu, dzisiaj, czy ty mnie znalazłeś? Chodzić w obecności Bożej, cały czas szukać Boga w swoim życiu. Szukać, szukać we wszystkim, co robię, szukać Boga. A jeżeli coś robię, a tam Boga nie ma, to nie rób tego.
I szukaj Jego, a będziesz szukał Jego, będziesz robił to, co masz robić. Amen. Bogacze zubożeli zaznali głodu. Szukającym Pana niczego nie zabraknie. A jak to zabezpieczył? Nie wiem, ale amen, alleluja. Przyjmuję to także dla siebie i dla ciebie, bracie, siostro. Aklamacja dzisiaj, piętnasty rozdział Jana. Trwajcie w miłości mojej, kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Amen. Mamy obfitować. Zresztą wczorajsza Ewangelia też nam to mówiła o tym plonie trzydziesto-, sześćdziesięcio-, stukrotnym. Nie? To jest nic innego jak owocować. Przynosić plon to jest owocować, to jest pomnażać. Pomnażać dobro w świecie. Yy, bardzo to lubię. Oczywiście też widzę ludzi, no, duża część ludzi zajmuje się pomnażaniem, w ogóle pomnażaniem i dobrze, tylko że bez Boga, w oddzieleniu od Boga. Bóg to w swoim czasie wykorzysta, na przykład może być tak jak w tym psalmie, bogacze zubożeli i zaznali głodu, czyli, czyli Bóg te ich pomnażanie nagle przeniesie dla tamtych, nie? Nie wiem, do Afryki przeniesie, do Ukrainy przeniesie, gdzieś przeniesie, nie? Do biednej dzielnicy Bytomia na Bobrek przeniesie. Nie? Nie wiem, gdzie przeniesie. Nie wiem, kiedy to zrobi, ale, ale pokazuje to w swoim słowie, nie? Więc yy, ty masz przynosić owoc obfity, ale według planu Bożego, nie według planu twojego, nie? Amen. No i piętnasty Jana dzisiaj mamy Ewangelię od jeden do osiem o trwaniu w Chrystusie i o przynoszeniu właśnie owoców. Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się stanie. Czy spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Czyli widzimy tutaj dwie rzeczy, że przynoszenie owocu według Bożego zamiaru, zamysłu, jest stawanie się Jego uczniem. Czyli wchodzę w uczniostwo przynosząc owoce. Albo stając się uczniem, muszę nastawić się na przynoszenie owoców. Hmm? Oczywiście uczniostwo ma etap tylko przyjmowania nauki.
do nakarmienia się, tak? Potem jest czas praktyki, ale ta praktyka jest cały czas, ale ta praktyka cały czas się łączy z ciągłym uczniostwem. Ciągle czegoś nowego się uczymy. No. Dzisiaj miałem taką rozmowę z pewnym kapłanem przez telefon. No normalna rozmowa telefoniczna, no i rozmawiamy. I nagle dotykamy w tej rozmowie problemu pewnej osoby, której tam nie ma przy nim, ani nie ma przy mnie, jesteśmy w innych krajach i rozmawiamy przez telefon. I, i nagle ten kapłan mówi mi, że mm, martwi się o pewną osobę, tak z duchowego punktu widzenia, że jakieś tam duchowe problemy. I znamy obydwoje tą osobę, więc wiem, o kim on mówi. I w momencie, gdy on jest, już powiedział mi o tym problemie, o swojej jakiejś tam wątpliwości, nagle przerywa nam się rozmowa telefoniczna. No to się zdarza. Ja stoję w jednym miejscu, on stoi u siebie w pokoju, ja stoję tutaj na dworze, no w jednym miejscu patrzę, zasięg mam, przerwało rozmowę. To się dzieje, ale co ciekawe, przerwało rozmowę i coś słyszę w słuchawce. No i co to jest? Analizuję, ktoś jęczy jakby z bólu, jest jakby inny człowiek, no nagle przełączenie jakby z rozmowy na rozmowę, bo ktoś nas przełączył na inną rozmowę. I słyszę człowieka, który wyje z bólu, ale mówię, to nie jest ten ksiądz, coś się mogło stać. Ja mówię, nie, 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 to jest kobieta. I ta kobieta zaczyna wyć z bólu, tak jakby, no nie wiem, to jest tele, rozmowa telefoniczna, nie wiem, ale to raczej nie wzbudzało pokoju. Ta osoba przeżywała jakiś duży trud. Fizycznie musiała przeżywać duży trud. No i zacząłem się o tą osobę po prostu modlić. Nie? Zacząłem się modlić. Nie wiem, z jakiego kraju była ta osoba, bo tylko słyszałem te jęki i zacząłem się modlić językami o tą osobę. Jak się sprawa potoczy tam dalej, nie wiem. Ale no dziwne, Bóg mnie uczy. Nowa rzecz może być. Coś nowego, w co Witek musisz uwierzyć. Ja cię mogę nagle przełączyć telefonicznie na osobę potrzebującą, która potrzebuje uzdrowienia czy uwolnienia. A może to była ta osoba, o której mówiliśmy. Nie wiem. Nie wiem. Bóg jest ponad tym wszystkim. Bóg jest ponad sieciami komórkowymi. Bóg jest ponad wszystkim. Ale co mówi do mnie w tym słowie? Jeżeli ja będę trwał, będę prawdziwie przynosił owoce. Moje życie będzie prawdziwie owocować. A co znaczy w nim trwać? Siostra Joanna na Górze Świętej Anny ostatnio tłumaczyła to słowo trwać, tam nie wiem jak po grecku, ale ona powiedziała, to jest jakby przebywać jeszcze bardziej. I podała piękny przykład. Trwać w Bogu to jest jakby przebywać wewnątrz, wewnątrz yy, wanny napełnionej wodą, nie? Że, że jak, jak ja się zanurzę w wannie, no to z każdej mojej strony będzie yy, ta woda. Woda mnie otacza. Tak przebywać w Bogu, żeby Bóg cię wszędzie otaczał. To będzie ten szaniec. Bo szaniec możemy budować w wymiarze X, Y, Z, tak? Ale, ale szaniec nie otacza mnie jeszcze z góry i z dołu. Jeszcze można mnie z, dół, z dołu zaatakować lub rakietą z góry można mnie zaatakować. A przebywanie w Bogu daje ochronę absolutnie z każdej strony. Nie ma miejsca, w którym bym nie był zabezpieczony.
I do tego, bracie i siostro, Bóg mnie i ciebie y, y, zaprasza, zachęca. To jest przebywać w Nim. A jeżeli będziesz, no to Bóg będzie cię po prostu z każdej strony zabezpieczał, nie? Ale tu też mówi taka, taka rzecz, na którą za-, warto uwagę zwrócić. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina. Każdą, która nie przynosi, odcina. I teraz co jest? Jak ja oberwę teraz gałązkę z drzewa, to zauważcie, że ona jest dalej zielona. Taka sama jak minutę temu. Nie ma w ogóle różnicy. Ale jak ją tak zostawię na tydzień, to będzie zdecydowanie inaczej wyglądała. I bracie i siostry, gdy my się pozbywamy, gdy my wychodzimy z tej wanny z wodą, to, to my się pozbywa, pozbywamy tego Bożego szańca, pozbywamy się tego przebywania w Bogu. Próbujemy to po swojemu, po ludzku jakoś zrobić, ale Bóg mówi, to się nie sprawdza. Bóg mówi, to się nie sprawdza. Yy, więc co będzie? Yy, jak będę odcięty, to wcześniej czy później umrę. Drugą rzecz, którą mówi, każdą za to, która we mnie trwa, oczyszczam. To są te wszystkie trudne momenty w twoim życiu. Bóg mówi, ja cię oczyszczam, ja cię przycinam, podcinam. Po co? Żebyś wydawał owoc jeszcze obfitszy. Dzisiaj możesz być w posłudze, dzisiaj możesz robić piękne rzeczy, a Bóg mówi, ja ci tu i tu jeszcze przytnę, bo chcę, byś to zrobił lepiej, bo chcę, by to lepsze owoce przyniosło. Więc dzisiaj do zniechęconych w posłudze, do, do, do takich, którzy widzą, że jakby, nie wiem, kłody po, pod nogami ciągle mają, może to jest czas, w którym Bóg cię właśnie chce oczyścić. Posłuchaj, co Bóg ci przez to doświadczenie chce powiedzieć, nie? Zapytaj się Go, co mi przez to doświadczenie chcesz powiedzieć. Amen? Amen. Ojciec mój, na koniec, przez to dozna chwały, że owoc przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Gdy my stajemy się uczniami, gdy my owocujemy, przynosimy chwałę Ojcu w niebie. Amen? Chwała Ojcu w niebie. Czyli nie nasza chwała, nie, nie nasze zbudowanie, nie moje, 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 ale Twoje, Twoje, Panie, Twoje. Wszystko Jego. Dlatego będę opowiadał wielkie dzieła Pana, bo wszystko, co dobre w moim życiu stało się przez Niego, a wszystko, co złe, to były te moje plany, i moje wysiłki i moje sposoby. I Tato w niebie, bądź błogosławiony, uwielbiony i wywyższony. I dziękuję Ci jeszcze raz za to piękne miejsce, za ten piękny pareczek, na który mogę patrzeć, za ten piękny kościół, za to wszystko, co tutaj, Panie, jest. Dziękuję Ci. Za tą młodzież, która teraz robi zadanie domowe i wierzę, że w dużej mierze odkrywa coś wspaniałego o Tobie. Dziękuję Ci, Tato, za to. I błogosławię Twoje święte imię. Uwielbiam Cię i wywyższam. I dziękuję za owoce tych rekolekcji. I dziękuję, Tato, i wywyższam Cię i błogosławię, uwielbiam, bo jesteś prawdziwie święty, wielki, wspaniały.
Błogosławię Cię w Twoim słowie, które jest przepisem na życie. Błogosławię Cię w tych planach, które masz jeszcze do wykonania przez każdego z nas. Te plany, które już znamy i te, które jeszcze dopiero nam objawisz. Bądź błogosławiony w tym. I tato, ja Cię proszę, oczyszczaj, oczyszczaj to, co nieświęte. Oczyszczaj moje motywacje, oczyszczaj moje pragnienia i pozwól mi jeszcze pełniej i lepiej pełnić wolę Ojca mego, który jest w niebie. Bo niedoskonałym narzędziem jestem i ciągle potrzebuję Twojego pouczenia i Twojego prowadzenia. Ale już Ci dzisiaj dziękuję za tego owoce. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie. Błogosławię Cię. Błogosławię Cię. Chwała Ci, Jezu. No, mm, mam obraz właśnie osoby, która jest liderem we wspólnocie. W sumie to była liderem, bo teraz nastąpiła zmiana i ta osoba odeszła z tej wspólnoty. Poczuła duży ból w sercu, liczyła na to, że powtórnie będzie wybrana. A Bóg mówi, ja potrzebuję Cię właśnie oczyścić. To właśnie jest ten moment w Twoim życiu, którego potrzebujesz. Też Pan Bóg mówi do kogoś zaangażowanego w Kościele. Twoje dziecko odeszło od wiary i ty to bardzo przeżywasz. A Bóg mówi, no właśnie chcę zaprosić cię do zweryfikowania swojej postawy w życiu codziennym. Chwała Ci, Panie. Też mam obraz, no nie wiem, widzę nowotwór, ale on dotyka wielu elementów ciała w, w jamie brzusznej, w wielu miejsc. Pan Bóg do kogoś przychodzi właśnie i leczy teraz. Bądź, Panie, uwielbiony i wywyższony. Też jest ktoś, kto miał wypadek i masz martwego zęba, prawą jedynkę masz martwą. Po tym wypadku ona już, no, no, to jest nieżywa. Bóg ją ożywia. Chwała Ci, Panie. Wielbię Ciebie i błogosławię. Też mam obraz kogoś, kto ma też pourazowo uszkodzony szyjny odcinek kręgosłupa. Bóg też do Ciebie przychodzi. Chwała Tobie, Panie. I ktoś ma bardzo zakłóconą gospodarkę hormonalną. Bóg do Ciebie przychodzi z uzdrowieniem. I chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Bożego dnia i do zobaczenia. Pa, pa.
Wielbię Cię.
Wspaniałego Boga uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.